I musisz go nie zobaczyć,
Czemu teraz jak jeszcze kurwa...
Jak go zobaczysz, to nie, da się chyba spierdolić.
Można.
Musisz się odwrócić i spierdalać od niego, nie?
Tam nie chciałem.
Jak go zobaczysz.
Jak jeszcze Jelnej w nic nie grał. Ale o co tu chodzi w ogóle?
Zbierz 8 kartek.
Mogę iść... A, płot.
A, może spod właśnie się nie da.
A może jest płot?
No powiem nie wiem. No to masz, no koniec. Nie, to jest gra w stylu starych dobrych gier.
Tak.
Że nie masz pojęcia, co masz zrobić i masz to zrobić.
To widziałeś, jakby wygląda... Mówiłem ci pewnie już o tym, jak zrobili na gagu, jakby wyglądało Mario w XXI wieku, gdyby wyszło.
Nie wiem.
No, zaczynasz Mario i masz tutorial.
A,
Press X to jump, skocz na kupę, tu jest rura, wciśnij w dół, żeby wejść w rurę.
tak.
No tak, zajebiście.
Nie?
Zjeby.
No. Zjeby.
No tak, tak.
No ale tak są teraz gry, to naprawdę, no.
No tak, no właśnie o to chodzi, że to jest bez sensu.
Dochodzisz do miejsca, wciśnij krzyżyk, żeby otworzyć skrzynię. W starych grach, kurwa, nie otworzyłeś skrzyni i błądziłeś przez 3 dni, bo nie otworzyłeś jednej jebanej skrzyni.
Właściwie jak...
I to było dobre.
No bo zajebiste było. Teraz gry są dla debili.
Ale z drugiej strony...
Debile są.
Nie, no podoba się też to ludziom, no po prostu.
Bo grafika, Boże, proste.
Znaczy, o kurwa, nie tylko, no. Podoba się im to, że wiedzą, co mają robić.
Że nie,
Jakbyś teraz miał na drzewie, jakimkolwiek napisanym idź do przodu albo idź w lewo, to by się to spodobało, byś wiedział, co masz zrobić po prostu. No taka prawda. To nie jest tak, że to jest bez powodu zrobione, no. Jak na przykład byś włączył latarkę i by ci wyskoczyła informacja wrong way, no to byś się zastanowił, poszedł w przeciwnym kierunku i może byś właśnie trafił lepiej na to, co masz zrobić.
Ale jest grono graczy typu my, którzy cieszą się tym, się nie wciśnie rączką.
Ale ja nie jestem jednym z tych graczy, znaczy nie powiem, powiem tak, że kiedyś były takie gry, a nie powiem, że one mi się koniecznie bardziej podobało. Bo ja na przykład...
Mi się nie podobało, jak grałem przez 3 dni w jednym...
Nie, była tylko jedna gra dla mnie, która była bezbłędna i Doli nią grał i jest zajebista i to był StarCraft Brood War i nie ma więcej innych gier, które były bezbłędne. A nawet jak w StarCrafcie Brood Warze były błędy, to mi się one podobały, bo uważałem, że to są błędy, które możesz wykorzystać w normalnej grze i każdy mógł je wykorzystać i to było coś fajnego, ponieważ to urozmaicało rozgrywkę i to nie w takim sposobie, że to było niszczące grę, tylko to było urozmaicające grę, czyli że...
I dlatego go wtedy.
A jak pisałeś chuj ci w dupę stara szmato, to drugi player dostawał DC.
A to nie chodziło o kody.
<laughs>
Nie chodziło o kody, chodziło o coś, co mogłeś zrobić manualnie w grze, no.
No nie? Słuchaj.
I to było fajne właśnie.
Dobra, gram w to już minutę.
No bo nie znalazłeś żadnej kartki jeszcze.
No.
I tak, the fuck.
No to...
Ale jest tak, że podobno po jakimś czasie i tak zaczyna się napierdalać normalnie.
Nie, dopóki nie znajdziesz pierwszej kartki, nic nie.
Chyba po 3 minutach właśnie, czy coś takiego jest, że on i tak się uaktywnia.
No i co? O.
I o. W takich miejscach są kartki, ty szukasz kartek.
Przy takich pojebanych miejscach.
No i co?
Słuchaj, na razie to masz tak...
Dobra, co mi daje ten gościu, jak ja go po prostu zobaczę?
Musisz spierdalać.
Giniesz.
Przegrywam, no właśnie.
Tak.
Bo nie kojarzysz Slendermana ogólnie. Z internetu.
Czego?
Slenderman.
Slendermana.
Ja w ogóle pierwszy raz to słyszę.
Co jest internet?
No właśnie.
Ja nie oglądam internetu.
<laughs> Co to jest internet? Co to jest internet?
Ej, te wasze internety.
No Slenderman to jest taki magnet, który został wymyślony na zasadzie Urban Legenda.
Wyjdź te wasze internet.
Tylko że to jest Urban Legend, które jest wiadomo, że został wymyślony. Cześć?
Turbo Urban Legend.
O przecież to? No bo Urban
<laughs> Nie mam
Nie ma tam karty.
Legend ogólnie są takie, że powiedzmy nie wiadomo, jak się zaczęły, kto je wymyślił i w ogóle o co chodzi w nich.
pojęcia. Nie ma kartki.
Nie, no nie ma tutaj.
A tu wiadomo, że wymyślił je internet specjalnie i to się zaczęło od przeróbki zdjęcia w Photoshop jakiegoś manego.
Mhm. That's so fun.
No i tutaj i to jest man jakiś tam, który ma wiele rąk, coś tam, wiele nóg, nie ma twarzy. I...
I on mnie goni.
Nie, i on cię nie goni, tylko po prostu on się zaczyna jakby...
Nie on cię goni.
Nie no, zaczyna cię gonić dopiero jak zbierzesz za dużo kartek, których masz nie zebrać przypadkiem.
Fajnie, że...
Ale musisz zebrać, żeby wygrać.
Mhm.
Ale jak zbierzesz za dużo, to jest not
That's so fun.
I da się wygrać, bo widziałem na necie, jak się wygrywał, no.
fun. Da się wygrać, tylko trzeba spierdalać szybko.
Bo ja w to nie grałem, ale widziałem, że da się wygrać, no. I to nie, bo właśnie ten gość robił tak, że on nigdy nie zobaczył tego Slendermana, tylko że od razu zebrał te 8 bez zobaczenia go. A to jest tak, że czym dalej grasz i czym więcej kartek zbierzesz, tym ciężej go uniknąć.
Tym on jest agresywniejszy.
Dlatego ten właśnie, co byłeś tam w domu, to się zdobywał ostatnio, bo tam się praktycznie go nie da uniknąć. O to chodziło. No.
Dlatego poszedłem w prawo.
Może.
Nie mam pojęcia, gdzie ty w ogóle teraz jesteś, szczerze mówiąc.
Przy płocie.
Jest mapa tego, ale...
Jesteś przy płocie? Jest mapa?
No ale nie możesz sobie w grze włączyć.
No pewnie nie w grze, no.
Zrobili mapę po prostu.
O.
No F masz o to.
Znajdź chociaż jedną kartkę, Boguś. Boguś.
No bo...
No, kurwa.
O, co to było? Ty, zobacz.
Boguś, dawaj, znajdź. Ty, co to jest?
O kurwa.
Zoom.
Kurwa. Jak to zoom?
Możesz spojrzeć mu prosto w ryj.
Na Slendermana możesz patrzeć w ryj?
No wtedy wygrywasz.
<laughs> Ty zobacz.
A. To ja byśmy tak zobaczył gameplay.
Co to jest?
O, tam jest tunel.
Ty. Brama śmierci, nie wchodź.
Brama śmierdzi.
Brama śmierci.
Zbierz mi chociaż dwie kartki, będzie sukces.
A co, zebrałeś zawsze jedną?
I teraz je. Właśnie i o to chodzi, że powiedzmy patrz się w tył i on tam jest, cześć, i giniesz w tym momencie.
I on jest.
O, widzisz? Nie zebrał kartkę, się muza pojawiła.
Dobra, idź po tą kartkę do tunelu.
Żeby nie było, że zginąłem bez kartki.
Tak.
Ale się nie obracaj, bo tutaj się nie opłaca obracać w tej grze.
Ja pierdolę, ja w to nie gram, jak coś ja mu mówię od razu.
No jest kartka, no.
Ja bym mógł zagrać w Amnezję, bo w Amnezję jestem, bo tyle to by było ciekawe, że
Klikaj.
Jak?
Myszką.
A.
I spierdalaj.
ty no coś przejebane masz.
Spierdalaj.
Nie, bo w Amnezji jest tyle ciekawe, że jestem gdzieś fabuły ciekawy, nie? Bo to podobno jest dobra właśnie, że tam nie ma takiego gówna jak tutaj, nie?
No. Nie zaczynasz.
Że o, zbierz się kartę, jak nie zbierzesz, to jest przejebane.
Nie.
Tam to podobno jest coś takiego, że to jest historia po prostu właśnie.
Tak, jest o tym jakimś tam Patryku, czy jak on tam ma.
No dlatego to jest podobno fajne. Chciałem w to zagrać.
Tu nie wolno, tak?
Znaczy, no możesz sobie wejść, nie?
Nie, bo zginę. A, było zbierz dwie kartki, Mati mówił, dobra.
Co?
Mati mówi, żebym zebrał dwie kartki.
No a wiesz, gdzie jest druga?
No, nie było w tym domu?
No jest.
No.
Czasem.
Czasem?
Czasem. Też mam chwili czasem.
To jest tak, że te kartki są generowane...
Random?
No, jest 10 miejsc na mapie.
Znaczy nie, one nie... Tak, jest 10 miejsc, a w 8 są.
That's so fun, czyli mam szansę dużą.
Masz szansę dużą.
No masz.
Aczkolwiek możesz też mieć zero szans.
Nie no, mogę mieć mało.
No, czyli zero w tym momencie. Zależy, jak się gra wygenerowała.
Zależy jak motherfucker.
Wychodzi na to, że w drugiej generacji gry nie ma mapy, nie ma kartki w domku.
A która to jest wersja?
Jedna z nowszych, gdzie nie ma jeszcze mgły, czyli nie taka najnowsza.
A, jedna z nowszych, gdzie nie ma jeszcze mgły, więc nie taka najnowsza.
Ty, przecież się, kurwa, Boguś, chcesz grać?
Co? Tam była kartka.
Chcesz grać?
Nie.
Gdzie?
Nie, nie wydawało ci się.
Na lewo.
Na lewo, tu? To było drzwi.
No właśnie.
Chcesz grać, bo zacząłem się bać.
Idź dalej.
Ale fajnie, jak się boisz właśnie. O to właśnie chodzi.
O to chodzi.
A ty dlatego nie chcesz grać, kurwa.
Tak.
Bo on srał
Ale to...
Ja pierdolę.
Ale właśnie ziomek, o to chodzi, kurwa, w tym całym wszystkim.
Uciekaj.
Uciekaj! Odwróciłem oczkę, uciekaj!
Ty, uciekasz możesz.
No pewnie, że możesz, bo go nie zobaczył bezpośrednio.
Ej. Bez kitu.
Ale masz teraz świadomość, że jest za tobą, nie?
Nie, nie ma to. Nie, to po prostu musisz szukać innych miejsc.
Bo już teraz on już zniknął.
No.
Tak.
Szukaj innych miejsc.
Kurwa, nie gram w to!
Ziomek.
Przecież zesrał się zasnę.
Ale taki byś fajny, tak stwierdzisz, kurwa, dobra, daj ja zagram, bo...
Taki byłeś cwany.
Nie, daj ja zagram, bo ty nie umiesz,
Dawaj, dawaj, Boguś.
Ja zagram, mnie to nie ten, nie, ja się nie
Boguś. Tak, bo daj ja zagram, Boguś.
To cię nie?
wkręcam.
Nie bez powodu mówiłem, że tamto mnie nie wkręca.
A.
A to gdzie wkręca?
To już jest kurwa gorsze.
No jest gorszy.
Jest?
No i jest, dla mnie jest.
Fucking chairs. Every tree is a chair.
Ja szczerze mówiąc powiem, że nie wiem. Znaczy...
A, that's so fun.
No.
Nie, ja uważam, że jest gorsze.
Ja dlaczego po tych schodach tak schodziliście?
Bez potencjału.
Nie. I było przejebane, ale...
O.
Na tym będzie.
A jak już tak to nie lubię.
Pieprzysz.
We O, jest.
Tam były po prostu kurwa schody.
Jest kartka.
Bierz drugą, a jeszcze tylko 6.
Idź dalej.
Teraz już przejebane.
Jak dopinguj go.
Chuj tam jak... Jak mi się kurwa...
Morale up.
Jak mi się kurwa...
Ja jak już zobaczyłem, idzie kurwa w chuj wie gdzie i zobacz kartki. To jest głupie właśnie w tym wszystkim. Bo na przykład ja się czasami tak zastanawiam, czy to nie jest tak, że programiści gry ci sprowadzają tak jakby ku tej mapie, sprawiając wrażenie, że idzie do przodu.
Jest.
Wiesz, o co mi chodzi?
Nie.
Że wydaje ci się, że idzie do przodu, a tak naprawdę skręcasz w lewo cały czas.
Ale nie idzie do przodu.
Bo ta gra jest zaprogramowana, że świat jest okrągły i przez to idąc do przodu tak naprawdę skręcasz cały czas w lewo. Nie wiem.
No rozumiem.
Co jest kurwa?
Rozumiesz, o co chodzi?
Weź się, nie gram w to!
No dawaj, latarkę szybko.
Co, zgasła latarka?
Nie, ja wyłączyłem.
Wyłączył.
A, to
Gościu zaczął sapać teraz.
Masz już się w to nie gram.
zapal się. Ale widzisz wszystko.
Jak spojrzysz spod kąta, to wszystko widać.
Ładnie zaczął zapać, że w to nie gram. Ty, a to...
Ty, a ty powiedziałeś chyba, że straż gacie na widok tej gry.
On w gacie po wodzie.
Chyba tak nie powiedziałem, po pierwsze.
<laughs> Dobra, ale już trochę podchorowałem ostatni kawałek.
Choć tak nie powiedziałem. Po drugie nie mówię, że to nie jest prawda. Po trzecie, ty chciałeś grać to, bo sam się przyznać, że to grałem.
Ej, ale tak swoją drogą, co jest takiego kurwa w amnezji?
Smacznego?
No?
Potwory, to, że się boisz. Jak masz dobrze ustawioną gamę, to boisz się tego, że twoja postać się boi. Bo nagle ci się ekran rozjeżdża, masz ciemno i gościu się kręci po... O, ja pierdolę.
Chciałem zagrał.
Co to było?
Nie wiem, właśnie.
Nie, ja się wkurwiłem.
Błysnęło mi tylko światło.
Nie gram to, no kurwa się zesram.
Zamknij ryj.
Nie mogę się zaraz zesram.
Włącz latarkę, człowieku.
Zamknij ryj. Nie możesz się nawet zestać.
Nie mogę się zesrać.
Najgorsze będzie, człowieku, jak wyjrzysz za jakieś drzewo i on będzie ci tak centralnie na ryju stał,
Nie możesz już dalej?
No, a tak
nie?
Co?
właśnie jest.
Wiem, że tak jest.
Gdzie mam iść?
To wtedy giniesz instantowo.
No nie, do przodu, ale patrz na ekran, co tam się.
Weź!
No bo nie mogę, człowieku.
No patrz!
Obsram się.
Włącz latarkę, człowieku.
Nie mogę, a mnie to wkurwiło, ty.
Szukamy kartki.
Dobra, odsuń się dobrze i będzie gitarka. Ale jesteś po trzech piwkach, czy 4, 3, 5.
O, tu będzie karta.
3, 4, 9, 6.
Tu będzie strona, tu będzie strona.
3, 9, 3, 9.
Jest szansa na kartkę trzecią.
O, jest drzewo, dobre, patrz.
Czwartą chyba już.
Trzecią.
Ale...
Nie obracaj się, nie możesz.
Słuchaj, jesteś już zmęczony, musisz dotrzeć do celu, bo już
Tylko ty się idzie do przodu.
Zamknij ten ryj.
jak nie dotrzesz, to będziesz po prostu zmęczony jeszcze.
Zdobyłem 3 kartki pedały.
Dawaj czwarta jest.
A wy co?
To jest trzecia.
Trzecia?
No mówię, zdobyłem 3 kartki.
Jeszcze w ogóle nie zdobyłeś trzeciej. A nie,
Dobra, jest.
Zdobyłem 3 kartki.
no teraz już tak. Oj, teraz masz.
I pierdolę, teraz będzie wpierdol jakiś.
Shit is getting real, ziomek.
Tak.
Shit is getting real.
Spierdala szybciej.
Ja się w ogóle nie patrzę, sam se graj.
Ja nie mogę, ty. Ja nie mogę.
Shit just got real, nie?
Teraz by się przydała kamera do nas.
Bez kitu patrzę coś dało.
Wszyscy patrzą.
Page down dawaj.
Jak wszyscy patrzą.
Jest?
Nie,
Ty, ale co się nagrywa?
Jest?
spierdala.
Cały czas się nagrywa.
Przecież cały czas się nagrywało, kurwa.
Ale kamera mówię teraz.
Ale chuj.
Jakie pojeby.
O!
O, tu będzie następna.
Gdzie?
Jest szansa.
Z drugiej strony.
Tutaj. Bo latarkę włącz.
Nie, ja po ciemku chodzę.
Stary, nic nie widzisz.
Widzę wszystko.
Ty grasz laską czy? Ale laską, bez kitu. Jest.
Ja to jebane strony zaraz zobaczę za szczur.
<laughs> Znalazł jakieś kurwa z tej strony chuju?
Bartek pierwszy raz grał znalazł 6.
Nigdy, bo nie grałem.
I się potem tak zesrał, że nie chciał nigdy więcej włączyć.
Ja bez latarki chodzę.
No.
I ta gra jest pojebana, ja w to nie oglądam.
Ej, kurwa, ej, jak już spodziewałem, że coś się stanie, a i tak kurwa tak masz.
Ja to oglądam, czekaj.
No tak.
Dajcie mi piwo, no przecież proszę.
Ale widzisz, to jest najgorsze, że wiesz, co się stanie, ale nie wiesz kiedy i gdzie.
Chcesz piwo masz? Masz pewnie piwo, nie orężady.
Nie to, swoje. Co orężady?
Włącz latarkę.
Ała, nie po jajcach!
Orężady chcesz?
Nie, bo orężada... <laughs> Bo latarka.
Bonku chce orężadę, dajcie mu orężadę.
Szukamy. Dobra, gdzie jest piąta teraz? Nie może być piąta.
Żadnej latarki, spierdalać.
Nie może
Ty znalazłeś jakieś cztery strony?
Znalazłem 6 kiedyś, nie może być piąta.
Jak chuja znalazłeś.
Bartek znalazł.
Udowodnij.
<laughs> Udowodnij mi to, że znalazłeś.
Tu jest szósta.
Pigs or didn't happen.
O, tam nie wchodź.
Właśnie tam.
Dawaj.
Ja pierdolę. I co się stało?
Bo się zatrzymał, no.
Nie.